Od czerwca czterdziestego roku proklamowana została Sowiecka Republika Litewska w składzie Związku Radzieckiego. Wtedy też władze wojsk sowieckich zdecydowały zbudować w Ponarach bazę paliwową. Ponary to była stacja kolejowa tuż przed Wilnem. Z racji bezpieczeństwa uważano, że nie może ta baza paliwowa być razem z lotniskiem, które byłoby narażone na te działania nieprzyjaciela.
Wykopano kilka wielkich dołów o średnicy od kilku do kilkunastu metrów, głębokości też kilku metrów. Żadnego z dołów nie wykończono. Taką sytuację zastają Niemcy, którzy wkraczają na Wileńszczyznę. Rosjanie w popłochu porzucają cały sprzęt, uciekając dalej na wschód, a Niemcy, mając już wcześniej przygotowane swoje plany, uznali to miejsce za genialne do zorganizowania Holokaustu dla Żydów i miejsca mordowania dla Polaków, swoich przeciwników.
Województwo wileńskie liczyło milion i sto tysięcy ludności, ale sto dziesięć tysięcy to byli Żydzi. Połowa mieszkało w Wilnie, a druga połowa w innych miasteczkach Wileńszczyzny. Już dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, tuż po wkroczeniu wojsk niemieckich do Wilna, są odnotowane pierwsze przypadki mordowania ludności żydowskiej. Również w czerwcu nastąpiły pierwsze akcje mordowania i Polaków. Uważano, że to jest taki rdzeń. Oni będą zawsze przeciw, zawsze będą walczyć o niepodległość państwa polskiego.
W Ponarach zginęła także dosyć duża grupa, do kilku tysięcy jeńców sowieckich, kilkudziesięciu Romów, niedużej ilości osób innych narodowości, w tym i Litwinów. Żydzi, którzy byli mordowani w Ponarach, ginęli w ramach zaplanowanego przez Niemców Holokaustu.
Po kilku tygodniach został powołany specjalny oddział, po litewsku to ypatingasis būrys, który wykonywał tą akcję mordowania cywilów, którzy zostali w rozumieniu władz niemieckich napiętnowani, że jest to element do całkowitej likwidacji.
W egzekucjach brali udział na ochotnika Litwini zwani strzelcami ponarskimi, oddział szaolisów.
Oni rotacyjnie tam wykonywali akcje strzelania do cywilów, ale również i pilnowania. Tam dochodziło do dantejskich scen. Trudno jest nawet wytłumaczyć dziś w jakiś sposób logiczny, dlaczego ci ludzie doszli do takiego poziomu, że tak mordowali przecież często swoich bliźnich, którymi mieszkali w jednym mieście w taki okropny sposób.
Osoby, które ten okres przeżyły, to nie mogły się nadziwić bestialstwu szaulisów, dziwiąc się, skąd taka nienawiść do Żydów czy do Polaków. Wiadomo, że Litwini bardzo chętnie poszli na współpracę. Początkowo z Sowietami, potem z Niemcami, potem wracali Sowieci, to znowu z Sowietami.
Oni się zgłaszali na ochotnika do tych akcji. Także to byli zabójcy.
Ponad połowa z nich nie została ukarana. Oni, kiedy wojska niemieckie tutaj wycofywały się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w lipcu, to ten oddział wycofał się. I potem ślad po nich zaginął i większość z nich my nie odnaleźliśmy po drugiej wojnie światowej. To świadczy bardzo niedobrze o systemie sprawiedliwości, no bo tacy ludzie musieli ponieść karę, nie ma co ukrywać.
Pamiętam, kiedy wkraczali Niemcy do Wilna, idąc ulicą Legionową, moi rodzice prowadzili mnie za rękę. I od tego czterdziestego pierwszego roku, od dwudziestego siódmego czerwca, życie nasze było bardzo trudne. Zaczęły się aresztowania. Mogłam za miejsca zamieszkania mojego dziadka widzieć obrazy, które nie chciałabym nikomu życzyć, aby się powtórzyły. To były na przykład tabuny ludzi, którzy byli pędzeni do kaźni, do miejsca na swoją śmierć. Byli prowadzeni pod eskortą psów i żołnierzy z wystawionymi karabinami. A później, za kilka, kilkanaście godzin czy następnego dnia, słychać było kanonadę strzałów. I tak trwało do czterdziestego czwartego, kiedy wkroczyli Rosjanie. Także dzieciństwo ponure i smutne.
Mój wuj pracował w sklepie spożywczym. Ten sklepik stanowił pewną przykrywkę do jego prawdziwej działalności. Były drukowane kartki żywnościowe, które wtedy były rozprowadzane pomiędzy członkami Armii Krajowej, a także zwykłych obywateli Wilna i okolic. Przyszli do niego Niemcy, by go aresztować. Znaleźli te kartki. Był więziony na Łukiszkach i został zamordowany w Ponarach piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Babcia z dziadkiem nigdy, chociaż żyli jeszcze po wojnie do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, nie opowiadali niczego. Oni byli tacy stężali w bólu. Zaczęłam zbierać takie okruchy wręcz wiadomości o tym wujku w rodzinie. Był to naprawdę bardzo piękny przykład człowieka oddanego rodzinie i ojczyźnie.
Dziadek był podoficerem zawodowym. Najpierw mieszkał z rodzicami w Sochaczewie, później przenieśli się do Wilna. Dziadek już należał wtedy do organizacji podziemnej, do Związku Walki Zbrojnej. Później były to oddziały A K. W domu rodzinnym mojej mamy odbywały się spotkania. Dzieci o tym oczywiście nie wiedziały. jedenastego września czterdziestego pierwszego roku to była data, kiedy rodzina widziała go po raz ostatni. Dziadka osadzono w siedzibie Gestapo na Ofiarnej.
Później przenieśli go na Łukiszki. Dziadek chorował, więc przenieśli go też do... Później był na oddziale szpitalnym i tam dziadek wyrzucał grypsy przez okno. W momencie, kiedy dostawał jakąś paczkę, to wiedział, że ktoś z rodziny jest pod murem, pod oknami i wyrzucał. No taka była możliwość. Na początku maja czterdziestego drugiego strażnik więzienny powiedział, że takiego tu już nie ma. No i okazało się, że w tym momencie dziadek nie żył, bo z późniejszych dokumentów wynikło, że dziadek zginął piątego maja czterdziestego drugiego roku. Zginął tak jak wszyscy. Zginął w jednym z dołów na Ponarach. Miał wtedy czterdzieści trzy lata. Zostawił żonę, czwórkę dzieci. Najmłodsze z tych dzieci miało dwa lata.
Polacy byli przywożeni głównie z więzienia na Łukiszkach.
Ich ładowano do, do ciężarówek, krępowano ręce, zazwyczaj drutem albo wirówką do tyłu. Nic im nie mówiąc, wieziono nad Ponary.
Byli nędznie odziani, natomiast Żydzi, którym mówiono, że wyjeżdżają gdzieś na roboty, którzy liczyli na to, że kosztowności, które wezmą ze sobą, umożliwią im wydostanie się na wolność, tracili wszystko. Najczęściej ci ludzie już bez odzieży albo w ubogiej odzieży trafiali na miejsce kaźni. Początkowo to było ustawianie po dziesięć osób nad brzegiem dołu czy rowu. Do osób strzelano, a one wpadały do dołu czy do rowu. Żeby osoby mordowane w miarę równomiernie rozkładały się w dołach, to wybudowano coś w rodzaju ramp, na które stopniowo po dziesięć czy kilkanaście osób wpędzano osoby, do których strzelano i osoby te spadały no, w bardziej centralne części dołów.
Każda osoba, która tam zginęła, a znamy dzisiaj czterysta sześć, z imienia, nazwiska i los, i kiedy został rozstrzelany, i kiedy został aresztowany. Wszyscy zostali oni oskarżeni, że działają przeciwko władzy niemieckiej. Z tej grupy czterystu sześciu możemy wyróżnić no, ta grupa inteligencji wileńskiej na czele z profesorem Kazimierzem Pelczarem, znanym onkologiem, dziekanem Wydziału Medycznego Uniwersytetu Stefana Batorego.
Wiele osób nie chciało o tym wiedzieć. Koniec dwudziestego wieku to jest okres, kiedy ludzie zaczęli więcej mówić. Już kiedy mówiło się o Katyniu, o Syberii, już pierwsze wzmianki były o zbrodni wołyńskiej, wtedy powoli zaczynało się mówić o Ponarach. Od dwa tysiące dwunastego roku praktycznie co roku poza jednym rokiem pandemii przyjeżdżamy tutaj na Wileńszczyznę na obchody pamięci zbrodni ponarskiej. Chodzi nam głównie o upamiętnienie Polaków, chociaż uczestniczymy też i w uroczystościach żydowskich w Ponarach, po to, żeby podkreślić, żeby i Żydzi, którzy z całego świata się zjeżdżają, i najróżniejsi urzędnicy państwowi litewscy, i społeczność, która się tutaj zbiera, żeby uświadomiła sobie i zapamiętała, że Ponary to nie tylko miejsce Holokaustu Żydów.